Rozpoczynamy dzisiaj akcję zbierania podpisów pod listem otwartym do premiera Mateusza Morawieckiego. Ja pozwolę sobie odczytać ten list, ponieważ to jest po prostu, tam jest zawarte wszystko, o co nam chodzi. List kierujemy w imieniu mieszkańców powiatu strzelecko-drezdeneckiego, powiatu ziemskiego gorzowskiego, powiatu międzyrzeckiego i oczywiście miasta Gorzowa Wielkopolskiego. Szanowny panie premierze, formacja, która desygnowała pana na fotel premiera, opowiada od siedmiu lat o tym, że wstaliśmy z kolan, że jesteśmy liderem, że możemy wszystko. Z perspektywy mieszkańca Gorzowa i okolic wygląda to jednak dokładnie inaczej. Mieszkaniec Gorzowa, Drezdenka, Strzelec Krajeńskich, Kostrzyna nad Odrą i Międzyrzeca oraz okolicznych miejscowości komunikacyjnie nie może nic. Brak właściwego skomunikowania z pociągami na stacjach przesiadkowych w Kostrzynie nad Odrą, Krzyżu i Zbąszynku oraz wycofanie się P K P S A i P K P P L K S A z inwestycji w elektryfikację linii dwieście trzy i przebudowę dworca w Gorzowie Wielkopolskim, choć w innych miastach się je buduje, sprawia, że Gorzów i północna część województwa lubuskiego jako region przemysłowy zaczyna być postrzegany jako obszar kolejowo wykluczony. Mamy przygotowane zarówno ten list otwarty, ale też listy poparcia tego, tego pisma, które będziemy kierować do premiera. Zapraszamy bardzo serdecznie, kto jest zainteresowany tym, żeby włączyć Gorzów do wszystkich planów związanych z komunikacją kolejową. Udostępnimy zarówno treść listu, jak i listy poparcia i bardzo będziemy chętni, będziemy czekali na zaangażowanie państwa. Ten problem dotyczy nas wszystkich.
Na weekendy do Poznania jedyne sensowne połączenie, żeby zdążyć na uczelnię, jest wyjazd o godzinie czwartej trzydzieści. Do Szczecina nie ma żadnego połączenia, trzeba wyjeżdżać dzień wcześniej i spędzić na dworcach, pociągach około sześciu godzin. To samo jest z Zieloną Górą. Na chwilę obecną nie mamy żadnych połączeń. Trzeba również wyjechać dzień wcześniej, żeby dotrzeć na zajęcia. Zależy nam bardzo na tym, aby komunikacja była lepsza, żeby nie było tego wykluczenia komunikacyjnego, szczególnie nam, młodym ludziom, ze względu na to, że finansowo wychodzi to o wiele lepiej, wychodzi to zdecydowanie taniej, tym bardziej, że nie jesteśmy sobie w większości sytuacjach pozwolić na jazdę samochodem.
Na samej tak naprawdę trasie Kostrzyn-Krzyż opóźnienia pociągów mogą sięgać rzędu ponad stu minut, co w momencie dojeżdżania na ósmą rano do szkoły, w momencie kiedy pociąg jest o tej siódmej dwadzieścia dojeżdżający do Gorzowa, opóźnienie o te sto minut to jest dojechanie wręcz na godzinę prawie dziewiątą, co nie jest wcale zdążeniem na lekcję i nauczyciele ani dyrektorzy wcale nie są zbytnio z tego zadowoleni. Ale nie tylko to jest w tym problem, że, że dyrektorzy nie są z tego zadowoleni, ale to jest też tak wspomniana kwestia wcześniej ekologii. Gdyby rodzice tych uczniów mieliby dowozić ich tak naprawdę codziennie na tą rano do szkoły i później jeszcze odbierać ich z tej szkoły po południu, to jest tak naprawdę litry zmarnowanego paliwa.
Lekarstwem by były szybsze połączenia i większe przede wszystkim pociągi. Dzisiaj to jest trasa załadowana. Uczniowie po prostu w wcisku dojeżdżają. No potrzeba, potrzeba renowacji tej całej linii.
To tak jak na przykład dzisiaj z Kostrzyna było, że my szósta czterdzieści pięć pociąg, a siódma przyje- siódma pięćdziesiąt przyjeżdża. I tu pociąg zapchany tyle, że ledwie co było można usiąść, ustać.